Witamy Was już w drugim odcinku warszawskiego Dreptania z Kolorem. Tym razem znajdujemy się razem z profesorem Łęcickim na Mokotowie przy ulicy Puławskiej.
I przenosimy się 250 lat do tyłu. Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, Mokotów, czyli ulica Puławska, jedna z najdłuższych ulic Warszawy, łącząca centrum miasta z Piasecznem. I dzisiaj wiemy, że granica Mokotowa i granica dawnej Warszawy to jest plac Unii Lubelskiej, na którym usytuowane są dwie rogatki mokotowskie. A my się udajemy jeszcze dalej, dalej na południe. Jesteśmy w okolicy pomnika Jana Matejki, który przy ulicy Puławskiej znalazł się w połowie lat 90. XX wieku.
Czyli praktycznie przy wejściu do Parku Szustrów.
No właśnie, taka nazwa się ukuła, ten Park Szustrów, natomiast tak naprawdę te 250 lat temu to była posiadłość Izabeli z Czartoryskich Lubomirskiej. Znany warszawski architekt Cug, którego wiele budowli mamy w Warszawie, między innymi to ta największa kopuła warszawska na Kościele Ewangelickim przy Placu Małachowskiego, zaprojektował dla pani Izabeli z Czartoryskich zespół ogrodowo-pałacowy. I z tego zespołu ogrodowo-pałacowego zachował się Pałac Lubomirskich, taka willa zbudowana na planie kwadratu, dzisiaj nazywana Pałacem Szustra. I zachowały się dwa ciekawe obiekty, a mianowicie, jak to w dawnych czasach, w tym XVIII wieku, w parkach budowano takie dodatkowe budowle ozdobno-użytkowe. I te akurat malutkie budowle ocalały i one się znajdują przy ulicy Puławskiej, widać je z okien tramwajów i autobusów, a mianowicie jest to dawny gołębnik, czyli tak zwany domek gotycki. Szalenie ciekawy, dlatego że na nim umieszczony jest zegar i kurant tego zegara codziennie o godzinie 17 na pamiątkę godziny wybuchu Powstania Warszawskiego wygrywa Marsz Mokotowa. Natomiast drugi taki domek ozdobny to jest tak zwany domek mauretański. Między nimi znajduje się pomnik Jana Matejki.
No właśnie, my tutaj stoimy praktycznie przy samym pomniku, a niedaleko za drzewami widać właśnie ten gołębnik.
No tak, gołębnik jest ważny dla warszawiaków, dlatego że po pierwsze tam jest zegar, a po drugie właśnie dlatego, że gra ową melodię Marsza Mokotowa i przypomina o bohaterstwie mieszkańców Mokotowa i żołnierzy Armii Krajowej. Zresztą troszeczkę na północ znajduje się pomnik upamiętniający mieszkańców Mokotowa, którzy nieśli pomoc powstańcom. Natomiast sam pomnik Jana Matejki też jest bardzo ciekawy, dlatego że nie jest to sam malarz, oczywiście bardzo wiernie odtworzony, z paletą, z pędzlem, ale ma jeszcze dodatkową postać.
Właśnie, coś jest koło jego nóg.
U stóp pomnika Jana Matejki jest jedna z namalowanych przez niego postaci, czyli Stańczyk. I proszę zobaczyć, to jest bardzo ciekawe, dlatego że Jan Matejko, jak wiemy, Stworzył poczet królów polskich, malował wielkie obrazy, na których uwieczniał naszych znakomitych władców i Stefana Batorego, i Jana III Sobieskiego, i Władysława Jagiełłę, a na pomniku znajduje się ktoś inny, Trefniś, błazen królewski z czasów Zygmunta I Starego, czyli Stańczyk, który w XIX wieku stał się uosobieniem pewnej mądrości, realizmu politycznego i obraz Stańczyk, przecież znamy też to malowidło Jana Matejki, również jest pełne takiej zadumy, trochę nostalgii i na pewno też wskazuje na to, że należy się zastanowić nad losami ojczyzny, tak uczciwie, krytycznie, dogłębnie, a nie tak hura optymistycznie, politycznie i propagandowo.
Kiedy staniemy tyłem do pomnika Matejki, a przodem, twarzą w kierunku ulicy Madalińskiego, znajdziemy tam jedno z popularniejszych nazwisk w warszawskiej historii, czyli nazwisko Wedel. Dlaczego ono znajduje się akurat tutaj?
Emil Wedel jako firma dbająca o swoich pracowników w okresie międzywojennym bardzo o tych pracowników się troszczyła i dbała. I między innymi wybudowała taką modernistyczną kamienicę na rogu ulicy Madalińskiego i Puławskiej. No, powiedziałbym, to miały być robotnicze mieszkania, natomiast teraz należą chyba do najbardziej luksusowych w Warszawie. Jeszcze za moich czasów, nie wiem jak jest to dzisiaj, to funkcjonowały podwójne wejścia, to znaczy dla lokatorów, a dla służby do kuchni prowadziła osobna klatka schodowa i windy. Także no daj Boże, żeby we współczesnych mieszkaniach takie rozwiązania się pojawiały, ale to już chyba jest niemożliwe. Natomiast właśnie to jest świadectwo dbałości fabrykanta, kapitalisty o swoich pracowników. Ten system paternalizmu, który w XIX wieku się pojawił pod wpływem nauki społecznej Kościoła, namawiał właśnie wielkich przedsiębiorców, kapitalistów o to, żeby zapewniali swoim pracownikom jak najlepsze warunki pracy i wypoczynku. Także Wedel organizował dla dzieci swoich pracowników kolonie w Otwocku i w Świdrze. O ile dobrze pamiętam, chyba tam nawet wybudował jakiś drewniany dom w tym celu kolonijnym. Płacił nie tylko 13 pensji, ale płacił też 14. pensję. Przypominam, było to ponad 100 lat temu.
Czyli coś jak dzisiaj.
No tak, no nie wiem, czy wszyscy pracodawcy płacą 14. pensję.
Byliśmy w Parku Szustrów, widzieliśmy Matejkę, Gołębnik i Domek Mauretański, więc teraz dalej drepczemy ulicą Puławską i dochodzimy powoli do parku Morskie Oko.
W tym parku Morskie Oko znajduje się Pomnik ku czci mieszkańców Mokotowa. My z reguły pamiętamy o żołnierzach, o tej walce zbrojnej, natomiast mniej doceniamy front cywilny, a to żołnierzom zapewniali cywile i opiekę medyczną, i wyżywienie, i ubranie tak naprawdę. To wszystkie te nasze mamy, ciocie, żony, siostry, sympatie, koledzy z podwórka pomagali. I dlatego ważne jest, żeby pamiętając o walkach narodowo-wyzwoleńczych, o powstaniach, o Powstaniu Warszawskim, pamiętać o tym, że to nie jest tylko wysiłek tych grup zbrojnych i oddziałów, które były uzbrojone, ale także tych, którzy teoretycznie broni nie nosili, ale tę broń nosili w swoich sercach.
Stojąc tyłem do ulicy Puławskiej, przodem do pomnika mieszkańców Mokotowa, za drzewami, po raz kolejny już dzisiaj, widzimy taki zwykły, szary, dosyć nieciekawy wieżowiec. Co to jest za budynek, panie profesorze?
Wielki taki z epoki gomułkowskiej, czyli z połowy lat 60. Wydaje się, że to jest nieciekawa budowla, ale tak jak w każdej budowli najważniejsi są ludzie. Nie ma tego upamiętnienia, ale warszawiacy pamiętają. Kiedy wróciła po II wojnie światowej z emigracji Jadwiga Smosarska, królowa polskich ekranów, znana wszystkim, między innymi jako Barbara Radziwiłłówna, to właśnie kupiła mieszkanie w tym wieżowcu. Krótko mieszkała, zachorowała w Ameryce na płuca, zmarła, ale to właśnie mieszkała tutaj, w tym wieżowcu z pięknym widokiem na park Morskie Oko.
Czyli w historii tej wielkiej aktorki tamtych lat jest też wątek mokotowski.
No, mam nadzieję, że jeszcze raz się przejdziemy do stacji metra Wierzbno, bo w pobliżu znajduje się willa Jadwigi Smosarskiej, zaprojektowana według jej pomysłu przez jej męża. Po wojnie aktorka przekazała tę willę, którą i tak komuniści zabrali, przekazała tę willę na potrzeby przedszkola czy żłobka. W każdym razie na pewno przedszkole chyba tam teraz funkcjonuje, natomiast w okresie Powstania Warszawskiego był tam szpital powstańczy.
Czyli budynek z wielką historią podarowany przez wielką aktorkę.
I warto o tym pamiętać, dlatego że tak jak powiedziałem, budowle, mury zostają, ale tak naprawdę życie tym murom to nadają osoby, które w nich mieszkają, które spędziły tutaj jakiś czas, którymi historia życia, czasem niezwykle dramatyczna, czasem radosna się pojawia. I ostatnie takie nasze spojrzenie na Mokotów przy dzisiejszej budowie trasy tramwaju, czy odbudowy trasy tramwaju do Wilanowa, a mianowicie róg ulicy Puławskiej i Rakowieckiej. Mało kto pamięta, i całe szczęście, że teraz tablica to przypomina, że w tym budynku po wojnie mieszkał Melchior Wańkowicz, też który wrócił z emigracji w 1956 roku do Polski. Jego dom wybudowany na Żoliborzu oczywiście został przejęty wcześniej przez państwo, natomiast pisarzowi zaproponowano mieszkanie w bardzo nobliwym wtedy miejscu Warszawy, w samym centrum, czyli właśnie w tej kamienicy na rogu ulicy Rakowieckiej i Puławskiej.
Skoro wspomnieliśmy o tramwajach, to trzeba powiedzieć, że ta linia, która teraz przy Rakowieckiej się buduje, to jest powrót tramwaju na tę ulicę.
No tak, to jest w ogóle moje dzieciństwo, moja młodość, dlatego że te tramwaje jeździły do 71 roku i miały taką trasę, którą w tej chwili powtarzają w części, a mianowicie zjeżdżają ulicą Goworka już ze Skarpy. Natomiast w naszych czasach było to o tyle zabawne, że najciekawszy, że tak powiem, trasa tramwajowa, najciekawsza to była właśnie pod górę tej ulicy Goworka, dlatego że tam był dosyć ostry spadek i szczególnie w zimie albo jesienią, wiosną, kiedy spadł deszcz, to tramwaj się ślizgał. Miał przedziwne takie urządzenie. Ja przypominam, że to były jeszcze tramwaje takie, które jeździły na korbę, więc to było w ogóle zabawne, bo nie szarpały.
Czyli tramwaj w poślizgu na Mokotowie.
W pewnym sensie tak, podjeżdżający pod ten Mokotów górny i motorniczy po lewej stronie korby miał taką metalową wajchę i kiedy uruchamiał tę wajchę, to pod koła tramwaju ze specjalnego zbiornika, który się znajdował w boku tramwaju, wysypywał się piasek, żeby po prostu koła łapały tarcie i się bohatersko wspinały na ulicę Puławską.
To było skrzyżowanie dzisiejszego tramwaju z piaskarką.
W pewnym sensie, no ludzie sobie umieli radzić. Nowoczesne maszyny oczywiście są lepsze pod względem jakościowym, tempa produkcji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no teraz jednak te linie tramwajowe stare cieszą się dużą popularnością jako linie turystyczne i warto się pewnie przejechać takim tramwajem z epoki mojego dzieciństwa, czyli drewnianym, na korbę, z metalowymi uchwytami. To była taka konstrukcja pancerna, a co ważne, nie szarpała.
A dziś jest tylko atrakcją turystyczną, ale dobrze, że jest. Skoro jesteśmy na Rakowieckiej, to warto też chyba wspomnieć, że kiedy mijamy to więzienie, to nie jest już tylko budynek, to nie jest tylko mur z tablicami, ale można tam zajrzeć, a działy się tam rzeczy, o których raczej wolelibyśmy może nie pamiętać, ale wolelibyśmy ich nie doświadczyć.
Doświadczyć na pewno nie, natomiast ten ponury budynek carskiego więzienia, a później ubeckiej katowni z lat stalinowskich jest absolutnie koszmarny. Dobrze, że teraz jest w nim muzeum i możemy to obejrzeć, ale no to jest takie traumatyczne doświadczenie. Dla mnie jest to tym bardziej traumatyczne, dlatego że więźniem Mokotowa pod koniec lat 40. była moja mama. Ja znałem wnętrze tego więzienia z opowieści rodzinnych, wtedy, kiedy jeszcze nie wolno było na głos wspominać o zbrodniach stalinowskich i właściwie dopiero ta prawda po 89 roku jest ujawniana. Ale to też jest bolesna i nierozliczona do dzisiaj tak naprawdę w sensie moralnym historia naszej ojczyzny.
Czym mama się dzieliła? Na pewno nie były to miłe wspomnienia, ale jednak coś opowiadała.
Bardzo niechętnie. Mamę porwano z ulicy w Kielcach. Rodzina nie wiedziała, dlaczego nagle mama znikła. Pamiętam, że mama opowiadała, że strażnik, który ją konwojował, został przekupiony przez mamę złotym pierścionkiem, żeby pozwolił z poczty, która była na rogu Ulicy Puławskiej, że mama wysłała jakąś kartkę do rodziny, więc rodzina się dowiedziała, że mama jest więźniem Mokotowa. Mama siedziała razem z takim działaczem opozycyjnym, który wrócił z emigracji, nazywał się Doboszyński. On został skazany na śmierć. Mama opowiadała, jak straszliwie go torturowano i czym doprowadzono do jego załamania. Nie biciem, nie torturami fizycznymi, tylko poniżaniem jego godności. To naprawdę makabryczna historia, do czego człowiek jest zdolny, do jakiego bestialstwa. Chyba najbardziej przykre jest to, że robili to rodacy.
Żeby nie kończyć tak smutno, drepczemy w stronę Alei Niepodległości, która również ma szereg ciekawych historii.
Chyba najciekawsza to jest historia, która się upamiętniła w takim żarcie. A mianowicie, kiedy wyznaczono Aleję Niepodległości jako jedną z głównych arterii Mokotowa, równoległą w pewnym sensie do ulicy Puławskiej, ale oddaloną bardziej na zachód, to opowiadano o karierze i drodze politycznej marszałka Józefa Piłsudskiego właśnie w formie takiego żartu, dowcipu, że Piłsudski to jechał najpierw czerwonym tramwajem, ale wysiadł na przystanku Niepodległość.
Tym optymistycznym akcentem kończymy nasze dreptanie po Mokotowie, a na kolejny odcinek zapraszamy Was już w poniedziałek. Gdzie będziemy dreptać, profesorze?
Może zrobimy jeszcze Stare Miasto i sobie przypomnimy legendy warszawskiej i o Złotej Kaczce, i o pewnej tajemniczej postaci.
No właśnie, bo tą złotą kaczkę można znaleźć na ulicach Warszawy, ale gdzie dokładnie? To usłyszycie w następnym odcinku warszawskiego Dreptania z Kolorem. Do usłyszenia.